Oto postać kosmiczna, fantastyczna jak z baśni. Astronomia jej pasją i manią, planet, gwiazd i galaktyk tajemnice objaśni. Ruszaj w drogę wraz z małą Uranią. Czas ma za nic i przestrzeń, krążąc wciąż po wszechświecie. Prędkość światła wiadomo ma w nosie. To jest mała Urania, razem z nią zrozumiecie, co naprawdę się dzieje w kosmosie.
Gorąco, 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 gorąco.
Robi, musimy tak pędzić. Czuję, że zaraz spłoniemy.
Nie możemy zwolnić, bo znajdujemy się na orbicie parabolicznej Słońca.
Na orbicie parabolicznej? A co to znaczy?
Jeśli teraz zmniejszymy prędkość, to spadniemy na Słońce.
O nie! To już lepiej przyspieszmy.
Gdy przyspieszymy, to wylecimy z Układu Słonecznego jak z katapulty.
O.
A przecież mamy
Za czym?
zadanie.
A, ale jakie zadanie?
Policzyć plamy.
Ha, plamy! <laughs> Plamy, plamy, A jakie plamy? A jakie plamy?
Plamy słoneczne.
O! Zobaczę je przez lunetę. Łajzik, poszukaj lunety. Gdzieś tutaj na pewno jest. Luneta, luneta, no. Zawsze tu była luneta. O, dziękuję.
Uranio, nigdy nie patrz na słońce przez lunetę. To grozi utratą wzroku.
Już wiem. Wyślemy dronę. Łajzik, musimy tylko znaleźć te jej najciemniejsze okulary, żeby była bezpieczna.
Kra. Raz. Kra, kra. Dwa. Kra. Dużo.
Uwaga! Dronie spalił się chip rachunkowy. Liczy tylko do dużo.
O nie! I co teraz? Co z naszą misją?
Kra to 1, kra kra to 2, kra to dużo.
A dużo znaczy 3! Łajzik, poradzisz sobie?
Kra. Raz. Kra, kra. Dwa. Kra. Trzy.
A ciekawe, dlaczego ten chip jej się przepalił.
Uranio. Uranio.
Łazik, no nie przerywaj, licz!
3, 6, 9.
Robi, no przecież w plamach słonecznych jest dużo chłodniej.
Pip. Plamy są ponad 1000 stopni chłodniejsze od reszty powierzchni Słońca.
1000 stopni mniej, ale to wciąż bardzo gorąco.
Pip. Zgadza się.
Uranio. Uranio.
Łazik, licz!
12, 15, 18.
Pip. Plamy mają temperaturę około 4,5 tysiąca stopni.
2, 2, 2, 2, 2. Gorąco. 1, 2, 2, 0, 1, 2. Gorąco, jak gorąco.
Łazik, o co ci chodzi?
Drona czuć strach. Łazik podkręcić odwagę na maksa, na maksa.
O nie! Musimy ją zawrócić!
Kra, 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 kra.
Pip, pip. Alarm, alarm. Temperatura we wnętrzu rakiety niebezpiecznie wzrasta. Czujniki wykryły dym.
To drona! Drona się dymi! Wody! Wody! Wody!
Pip, pip. Uranio, gaszenie wodą urządzeń elektronicznych jest wysoce niebezpieczne.
Łazik schłodzić azotem. Schłodzić azotem.
Szybko!
Centralną gwiazdą naszego układu planetarnego jest Słońce. To ogromna kula rozpalonego gazu. Można powiedzieć, że ognia. Średnica Słońca jest ponad 100 razy większa od średnicy Ziemi. Temperatura na jego powierzchni wynosi około 6000 stopni, ale w jego jądrze aż 15 milionów. Z pozoru Słońce wydaje się być spokojną gwiazdą, ale na jego powierzchni zachodzą najbardziej gwałtowne zjawiska w całym układzie planetarnym.
Gorący gaz wędruje ku górze w postaci ogromnych ognistych bombli nazywanych granulami. Blisko pod powierzchnią gwiazdy tworzą się też gigantyczne pola magnetyczne. Wasze kompasy z pewnością by tam zwariowały. Takie obszary szybko stają się chłodniejsze od otoczenia. Widzimy je w postaci charakterystycznych plam słonecznych. Dochodzi tu do gigantycznych rozbłysków niewidzialnego promieniowania, podobnego do tego, którego używa się w szpitalu do prześwietleń. Towarzyszą im ogromne wypływy gazu, które docierając do Ziemi tworzą przepiękne spektakle zórz polarnych. Liczba plam na Słońcu się zmienia i określana jest miarą tzw. aktywności słonecznej. Gorący, rozrzedzony gaz nad powierzchnią Słońca to tak zwana korona słoneczna. Jej blask jednak ginie w oślepiającym świetle powierzchni Słońca. Z Ziemi można ją zobaczyć podczas całkowitego zaćmienia Słońca albo sfotografować przy pomocy specjalnych instrumentów zwanych koronografami. Największy taki przyrząd na świecie znajduje się w Polsce w Obserwatorium Uniwersytetu Wrocławskiego. Pamiętaj jednak, by na Słońce nigdy nie patrzeć bezpośrednio przez teleskop lub lornetkę.
Słoneczko, słoneczko! No musisz nas trochę opalić, skoro znajdujemy się w peryhelium, czyli najbliżej ciebie.
Bulbul, z tym opalaniem, bulbul, to lepiej uważać. Może być niezdrowe, bulbul.
To nie przesadzaj! No każdy chce fajnie wyglądać. No nie Drona?
A.
<laughs> No widzisz, jesteśmy tak blisko. O trudno nie skorzystać. Poza tym posmarowałam się kosmicznym kremem z filtrem 4000.
Bulbul, bul, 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 bul.
Pff, najlepsza plaża w kosmosie.
Bul, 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 bul.
No co się tak gotujesz? Jak zupa.
Bulbul, te bąbelki, bulbul, to granule, bulbul.
Granule. O, granule. Jakie ładne słowo.
Gra, gra, gra.
<laughs> Nule, nule. Nawet Dronie się spodobało.
Gra, gra.
Nule, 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 granule. <laughs>
Bulbul, są ogromne, bulbul, to bąble gorącego gazu wypływające na wierzch, bulbul.
Jak w zupie?
Bulbul, tak jest, bulbul, jak w zupie, dokładnie, bulbul.
<gasps> Ogromne!
O, bulbul, o układzie słonecznym wiem wszystko, bulbul.
Wiesz wszystko, terefere.
Bulbul, to ja rządzę planetami, kometami, bulbul, ogrzewam je, utrzymuję na orbitach, bulbul.
Kra, kra, kra.
<laughs> Jak król jakiś. <laughs> To pokaż koronę.
Bulbul, można ją zobaczyć, bulbul, podczas zaćmienia słońca, bulbul.
Zaćmienia?
Bulbul. Na ziemi musisz czekać, Bulbul, aż zakryje mnie księżyc. Bulbul.
No właśnie, a księżyce? Nimi rządzą planety.
Bulbul. To tylko celebrytki, Bulbul. Prawdziwą gwiazdą, Bulbul, jestem ja. Bulbul.
Kra, kra, kra.
No ale w pobliżu nie ma księżyca ani żadnych planet. To jak mam zobaczyć twoją koronę, he?
Bulbul. W kosmosie wystarczy, Bulbul, spojrzeć na mnie z cienia rakiety. Bulbul.
Korona! O, prawdziwa korona! O!
Czy ogrzewam cały świat? Cały może niekoniecznie. Planetoidy i planety, i księżyce, i komety. Tylko układ mój słoneczny, jestem jedną z wielu gwiazd. Czy ogrzewam cały świat? Tylko układ mój słoneczny, jestem jedną z wielu gwiazd. Jestem jedną z wielu gwiazd. Tylko układ mój słoneczny, jestem jedną z wielu gwiazd.
Robi, robi, robi.
Pip, co się dzieje?
Patrz, patrz, patrz.
Pip, widzę. Uwaga, uwaga, alarm, alarm, wielki rozbłysk. Wracać na pokład. Cała załoga do rakiety.
Nareszcie, nareszcie.
Robi, co się stało?
Pip, wielki rozbłysk, klasa XXL.
A, a, a.
No i?
Pip, prześwietliło was promieniami rentgena. Nic więcej.
O, całe szczęście.
Pip, pip. Cząsteczki wiatru słonecznego będą tu za kwadrans.
O, a rakieta nas ochroni?
Bip. Włączam magnetochrony. Powinny wystarczyć.
A, ale nic tu po nas. Szukajmy bezpieczniejszego miejsca.
Pip. Po drodze musimy przesłać raport na Ziemię.
O, Ruby, a ile było plam?
Pip, pip, pip. 33 plamy w trzech grupach.
A, notuję. 33 plamy w trzech grupach, liczba plamowa 63. Ale następnym razem przylećmy tutaj raczej podczas minimum aktywności Słońca.
Pip. Minęliśmy peryhelium. Uranio, dokąd lecimy?
Lećmy, lećmy tam, gdzie nas jeszcze nie było!
Nadszedł czas pożegnania, odlatuje Urania. W nowy wszechświat w kolejnych odcinkach. Najtrudniejsze odsłaniać o kosmosie pytania, choć to tylko jest mała dziewczynka.